Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na taki film, który w zasadzie e, sami zaproponowaliście. Wielokrotnie pytacie się mnie o to, na jakim e, komputerze pracuję i jak tak naprawdę wygląda mój komputer. Jak wiecie, testuję dużo sprzętu, e, no i niestety, ale często swój komputer jako swój komputer w całości widzę rzadko, e, a że taka okazja się nadarzyła, to myślę, że jest to dobry moment, żeby nagrać taki film aktualny na listopad dwa tysiące trzynastego roku. Myślę, że raczej do końca roku się nic nie zmieni, a jak już to bardzo niewiele. E, oczywiście o zmianach będziecie tak na pewno informowani, więc śledźcie kanał uważnie. Natomiast dzisiaj zobaczycie aktualnie, jak wygląda moja konfiguracja, na jakiej pracuję. To jest jeden z dwóch moich komputerów, o drugim będzie film osobny, e, oraz jakiego monitora używam na co dzień. Tak więc zapraszam. E, moi drodzy, zacznę od monitora, bo z tego jestem naprawdę zadowolony. Bym powiedział nawet, że jestem z niego dumny, tak? Słuchajcie, monitor to jest typowa konstrukcja dla graczy, model X L dwadzieścia cztery dwadzieścia T. Monitor z matową matrycą sto dwadzieścia herców, odświeżanie, czas reakcji jedna milisekunda. Natomiast jak widzicie, sama ramka nieduża, monitor można ustawiać w naprawdę wielu płaszczyznach. Jest recenzja tego monitora na moim kanale, jeszcze tym starym, tak więc kto nie widział, to zapraszam na stary kanał, tam sobie zobaczycie jego recenzję. E, powiem Wam, że jest to chyba jeden z najlepszych podzespołów czy produktów, jakie sam osobiście posiadam. Jeżeli chodzi o wierność oddania barw, to jest monitor dla graczy, on nie musi wiernie oddawać barw. Mam drugi monitor przy drugim komputerze, które te barwy oddaje zdecydowanie lepiej, natomiast do gier on nadaje się naprawdę dobrze. Konstrukcja dwadzieścia cztery cale, czyli wielkościowo taki średni, nie powiem, bo większym monitorem, ale też ten właśnie, czyli dwadzieścia siedem, dwadzieścia T bodajże, chyba tak jest nowszy model, bym nie pogardził, bo naprawdę model świetny i to jest moim zdaniem jeden z lepszych tutaj elementów mojego zestawu, tak? Drugim, z którego jestem zadowolony, to są słuchawki Ozone, je widzieliście, siedem H X, konstrukcja również dla graczy z wirtualnym dźwiękiem siedem jeden, tak naprawdę są to zwykłe słuchawki stereo, także siedem jeden one emulują, ale są bardzo dobrze wykonane, wygodne, tak więc ja praktycznie teraz słuchawek, oj sorry za to trącenie statywu, głośników praktycznie nie używam, tylko i wyłącznie jak już to słuchawek, a grają one na tyle głośno, że jak tutaj jest specjalny wieszak, pokażę, może niektórzy nie widzieli, a którzy są leniwi i nie będą chcieli zobaczyć recenzji monitora, to ten monitor posiada taki specjalny uchwyt na słuchawki, z którego korzystam. Jak te słuchawki są na maksymalnej głośności, to szczerze mówiąc grają tak dobrze jak niektóre głośniki w monitorach, więc mam combo, tak? Wszystko w jednym. Ok, teraz Idziemy do tego, co ważniejsze. Na początek e, obudowa. Moja obudowa, <laughs> to oczywiście jest tak duża, że trzeba się tutaj odsunąć. E, to jest Betfenix Colossus, tak? Obudowa typu Big Tower. E, bardzo, jeżeli chodzi o wygląd, nietuzinkowa, ponieważ obydwa panele boczne są podświetlane, podświetlane są również drzwiczki. E, czekajcie, zgaszę światło. Przynajmniej to jedno, czekajcie, zgaszę drugie. A, będzie fajny efekt. E, obudowa jest podświetlana. E, można zmienić podświetlanie, zaraz Wam pokażę. E, zwróćcie uwagę, jak teraz będzie się zachowywało podświetlanie. Zobaczcie, widzicie, jest takie pulsacyjne. E, raz intensywniejsze, raz mniej intensywne. E, można oczywiście włączyć na stałe intensywne podświetlanie i również jest kolor niebieski. Jak znudzi mi się czerwony, to jest kolor e, niebieski. Obudowa jest stosunkowo cicha, duża i powiem Wam, że nie żałuję, że ta obudowa została. Ok, włączamy z powrotem światło. Z uwagi na fakt, że przydaje się naprawdę do testowania zasilaczy, dużych chłodzeń, jak wypada w takiej praktyce, również w zastosowaniu z obudowy. Druga rzecz, która mnie bardzo cieszy, to jest to zamknięcie na górze. Zobaczcie, czy to widać. Widać. Tutaj są zamknięte wszystkie przyciski, porty, zamknięcie jest na kluczyk, więc jak wiecie, mała niedługo już zacznie sama biegać, już ładnie na nóżkach chodzi. To sobie całość tylko zamykam i nie jestem, inaczej, jestem spokojny o to, że jak na przykład renderuję jakiś film, to mi nie podejdzie, paluszkami nie wyłączy komputera. Teraz to, co najważniejsze, czyli wnętrzności. Omawianie wnętrza zacznę od tego, co najlepiej widać, a dopiero potem będą te szczegóły. Przede wszystkim tak, do standardowej wentylacji, która obejmuje dwa wentylatory dwustu milimetrowe, jeden na froncie, jeden na górze obudowy, dodałem jeszcze sto czterdzieści Fractal Design. To są dwa obudowy, które kupiłem jeszcze do Define R trzy, te Ultra Silence, i faktycznie one są ciche. Także w tej obudowie również zagości, bo tutaj z tyłu, słuchajcie, nie ma żadnego wentylatora na stoku. On mi wydmuchuje ciepłe powietrze z procesora. Procesor to jest A M D F X sześć trzysta. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o taktowanie, mógłbym Wam się tu pochwalić, o podkręcony tyle i tyle, ale on jest często tak różnie taktowany, bo w zależności od tego, co testuję, to czasami idzie standardowo trzy pięć plus turbo. Natomiast najczęściej jest podkręcony tak jak w tej chwili do cztery pięć gigaherca, chyba że mam gorsze chłodzenie, które nie jest w stanie schłodzić tego procesora, no to w tym momencie to taktowanie sobie zbijam na przykład do cztery dwa gigaherca, natomiast jest podkręcony, bo to się przydaje przy renderowaniu filmów, a jak wiecie, tych jest troszeczkę. Chłodzenie Akasa Venom Medusa, nie wiem, czy już mówiłem, czy nie. Mamy tutaj osiem rurek cieplnych, jak dobrze pamiętam. Konstrukcja dwuwieżowa, jeden wentylator sto dwadzieścia jeden sto czterdzieści milimetrów, Wentylatory Akasy, takie mają profilowane fajne e, łopaty tutaj, które mają za zadanie jeszcze dodatkowo uciszyć pracę komputera. To, czego nie widać, a co jest tutaj pod wentylatorem, to są oczywiście pamięci RAM. W sumie to jest dwanaście gigabajtów, oczywiście D D R trójki, e, standardowo taktowane tysiąc trzysta trzydzieści trzy megahercy, natomiast one są praktycznie na stałe podkręcone na tysiąc sześćset. Dwie kości to są Goodramy, dwa razy po cztery giga, a dwie kości to są kości Palita. Nie, nie, co ja mówię, jakiego Palita? Patriot. E, też, tak, dokładnie, dwa razy dwa giga, też tysiąc trzysta trzydzieści trzy, mm, obydwie kości, jedne i drugie to standardowo C L dziewięć, mm, natomiast przy podkręceniu C L jedenaście. E, idziemy sobie, wiecie co, może tutaj pójdziemy. E, nagrywarkę nie widać, no ale to tam kogo nagrywarka w zasadzie obchodzi, to jest zwykła jakaś najprostsza L G. Dysk. Dysk to, słuchajcie, jest pięćset giga, W D, Seagate'a się po prostu pozbyłem po gwarancji, jak mi się kolejny raz zepsuł. Sprzedałem go, mam nadzieję, że właścicielowi nowemu będzie służył długo. U mnie niestety te dyski też są na, narażone na, na większe wstrząsy, tak, przy przekładaniu wszystkiego i tak dalej. Myślę, że to też ma wpływ na ich żywotność. Obok widzicie wentylator N Z X T, natomiast do niego się zbytnio nie przywiązujcie, bo on tutaj jest tylko i wyłącznie w celach testowych, jak sprawdza się wentylator na dole obudowy. Jak będziecie kiedyś zainteresowani, to taki film dla Was mogę zrobić, jak wpływa to przede wszystkim na temperaturę karty graficznej. Idziemy sobie na, dalej, też na dole. Zasilacz. Zasilacz to, słuchajcie, jest w tym momencie testowy Be Quiet Power Zone sześćset pięćdziesiąt watów. Jednostka w pełni modularna, także mam również odpinany przewód dwudziestoczteropinowy, który tutaj też jest podzielony na dwie wtyczki. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że w zasadzie ten zasilacz zostaje. No i prawdopodobnie ten albo drugi zasilacz Be Quieta, który mam, będzie w tym komputerze na stałe. Natomiast ten będzie używany do zestawów testowych, również u mnie tutaj dalej. Idziemy sobie wyżej. Na płycie głównej mam również osobną kartę dźwiękową. To jest najprostsza, zwykła konstrukcja Sound, Sound Creative, tak, Extreme Audio, X F I oczywiście, natomiast oczywiście <laughs> też on nie ma procesora X F I, to jest zwykły kodek dźwięku tak naprawdę, to X F I to jest tylko i wyłącznie software'owe, a nie sprzętowe. I tak tutaj do grafiki, do liczenia dźwięku potrzebny jest zwykły procesor, natomiast ten, ta karta dźwiękowa miała mi poprawić dźwięk i zastąpić zintegrowaną słabą dźwiękówkę w mojej starej płycie głównej. Została chyba bardziej z przyzwyczajenia, bo prawdopodobnie Realtek, który jest na tej płycie głównej, jakościowo niewiele odbiega od właśnie tego X F I Extreme Audio. Idziemy wyżej. Wyżej jest karta graficzna. To na pewno Was zainteresuje, to Wam opuszczę statyw, żebyście widzieli ją lepiej. No i oczywiście ci, którzy śledzą już dłużej mój kanał, wiedzą doskonale, co to jest za konstrukcja, chociaż rzadko ją widzicie w mojej obudowie. Ja już zapomniałem, jak ta karta prawie że wygląda. To jest, słuchajcie, Radeon H D siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt od Sapphire, Gigahertz Edition. Każda karta siedem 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 zero jest Gigahertz Edition, no chyba że producent obniżył zegary, bo tysiąc megaherców to jest to minimum standardowe tej karty, tak więc tutaj w zasadzie nie ma czym się chwalić.
Karta jest na tyle wydajna, że pozwala mi pograć również w najnowszego Battlefield cztery. Może zrobię taki test, myślałem już o tym, pewnie by to Was zaciekawiło, jak budżetowa konstrukcja sobie radzi w najnowszym tytule. Jest również stosunkowo energooszczędna, mamy tutaj tylko jedno podpięcie sześciopinowe, także pobór całej jednostki, jak dobrze pamiętam, to tam ledwo trzysta watów przekracza. Co przy tych kartach, które testuję, gdzie tam nierzadko mam grubo ponad czterysta watów, jest naprawdę dobrym wynikiem. I płyta główna. Płyta główna, słuchajcie, to na pewno widzieliście, ja muszę się tutaj trochę ze statywem okręcić. To jest oczywiście ASRock dziewięćset siedemdziesiąt Extreme trzy, czyli ta słabsza wersja. Natomiast tutaj specjalnie tak uciekam, bo oczywiście Wam się będę chwalił teraz tym radiatorem, który zrobiłem, chłodzeniem na sekcję zasilania, ponieważ o ile płyta w zasadzie standardowa, tak niestandardowe jest chłodzenie sekcji zasilania procesora, zrobione przeze mnie oraz mojego tutaj bardzo dobrego przyjaciela. Jeszcze niedokończone, już w zasadzie testy się skończyły, teraz bym musiał je ściągnąć, ten radiator, dać do piaskowania, a następnie do anodowania. Natomiast jakoś mi się trudno za to zabrać, szczerze mówiąc, tym bardziej, że będę musiał zdjąć chłodzenie, to jest dużo roboty, a ja nie mam czasu, więc mi się po prostu nie chce. Co jeszcze, jeżeli chodzi o ten komputer? System operacyjny to Windows siedem, sześćdziesiąt cztery bity, Ultimate, Office dwa tysiące siedem, Home. Co do programu antywirusowego to jeszcze Wam powiem, bo też spora część osób się pyta o antywirusa. O tym będzie osobny film, prawdopodobnie będzie jakiś mały poradniczek na wideotesty, coś sobie nagramy. I ja oczywiście mam również w planach nagrać film o zabezpieczeniu ogólnie systemu operacyjnego od samego początku. Natomiast Wam powiem, ja używam tutaj programu F-Secure Internet Security, natomiast to jest wersja dostarczonego przez mojego dostawcę internetu, tak, czyli przez I N E, z licencją w zasadzie dożywotnią, tyle że płacę comiesięczny abonament za ten program na dwa stanowiska dziesięć złotych. No to jak łatwo obliczyć, to jest sto dwadzieścia złotych na rok na dwa stanowiska, czyli taka zwykła cena, żadna promocyjna w zasadzie. Pakiet dosyć dobrze się sprawdza. Natomiast myślę, czy nie przejść na Kasperskiego, nie zrezygnować po prostu z tego abonamentu i nie kupić licencji na Kasperski. Cena w zasadzie jest ta sama, a program lepszy zdecydowanie. Słuchajcie, to by było na tyle o moim komputerze. Nagram również taki film o drugim komputerze, który myślę, że może być nawet ciekawszy. Jak widzicie, to nie jest żaden wypasiony zestaw, są tu naprawdę elementy ciekawe, no natomiast są też elementy, które odstają, że tak powiem, od reszty, no bo sama obudowa, ona kosztuje około osiemset złotych, tak? Chłodzenie ciut ponad trzysta, no to już macie, kurczę, kwotę zdecydowanie wyższą niż procesor z płytą razem wzięty, tak? Pewnie jeszcze grafika by się w to zmieściła. Tak więc, jeżeli o to chodzi, no tak to wygląda na chwilę obecną. Na razie jedynie co bym chciał w zasadzie tutaj zmienić, to przydałby się dysk S S D. Raz, żeby nie zakłócał moich pomiarów sonometrycznych w przypadku testów.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, niższy pobór prądu. Trzecia rzecz, zdecydowanie szybsza, szybsza praca komputera. Wystarczyłby mi taki na system i kilka najważniejszych programów. Tak więc jak chce się jakiś sponsor znaleźć, zapraszam na P W. <laughs> Dobra, koniec reklamy. Tak więc słuchajcie, w tym momencie, moi drodzy, to jest na tyle. Tak wygląda mój zestaw. W zasadzie od dłuższego czasu i mówię, na razie jakichś żadnych większych zmian nie planuję. Tak więc film myślę, że trochę aktualny będzie i to by było na tyle. Macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jak będę miał czas, odpiszę. Na razie.